Witamy serdecznie. Słuchajcie, mamy pełne kosze. Grzybów jest co niemiara. Tego zerwaliśmy, choć być może będzie robaczywy, ale popatrzcie, to jest największy prawdziwek tego sezonu. Sezon dopiero się co prawda rozpoczął, ale on jest ogromny.
I znalezione przez mojego męża.
Oczywiście. Moim zdaniem ma około dwa i pół kilograma.
No trochę waży.
Jak brałem do ręki, to masakra. Nie wiem, w samochodzie mam wagę, ja go zabiorę w całości. Chcę zważyć, zobaczymy co będzie. Pokażę wam zbiory. Popatrzcie. Tutaj mamy małego ceglasia, a tutaj zbiory mojej żony. To są sprawdzane główki. Tutaj już wyciągnięte i tu popatrzcie, sprawdzane wszystkie grzyby, żeby nie było robaczywe. Wszystko jest sprawdzane. Tam widzę, kochanie, jeszcze jednego.
Są grzyby, wiem, też je widzę. Tam jest jeden, tu jest jeszcze jeden.
Popatrzcie tam. Popatrzcie tam, jakie kolejne duże są grzyby. Ale my na tym zakończymy. Życzymy wszystkich takich zbiorów. Do zobaczenia.
Do zobaczenia, pa.